Podczas tegorocznych Mikołajek dzieci z Pruszcza Gdańskiego mogły liczyć na moc atrakcji związanych z tym świętem. Jednym z miejsc, gdzie maluchy czekały na spotkanie ze świętym Mikołajem, był Hotel Górski. Zanim jednak ten pojawił się z prezentami, jego pomocnice zapewniały najmłodszym moc atrakcji. Nie zabrakło wspólnego śpiewania, tańców, zabawy, a także pysznych łakoci na stole. Gdy długo wyczekiwany gość w końcu się zjawił, każde z dzieci otrzymało prezent. Ale nie za darmo. Warunkiem był wierszyk lub piosenka.
Zapraszamy, dziś na drugi roczek do nas zapraszamy.
Inicjatorem wydarzenia była pani Barbara Górska, właściciel obiektu, która od dawna angażuje się w tego typu imprezy.
Od wielu lat pomagam w jakiś sposób dzieciom. Należałam do Kiwanisu i w Kiwanisie organizowaliśmy takie zabawy i po prostu no, potrzeba sprawienia radości dzieciom potrzebującym. Chyba tylko to.
Jak na razie mogły liczyć na chustę animacyjną, na zabawy, na konkursy, ale jeszcze mamy bardzo dużo rzeczy i zaskoczymy jeszcze dzieci. Będziemy skakać, tańczyć. Wszystko będzie, myślę, że jeszcze fajnie wyglądało. Główna atrakcja Święty Mikołaj oczywiście.
Impreza była skierowana głównie do dzieci z ubogich rodzin. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej wytypował te, którym wsparcie świętego Mikołaja jest najbardziej potrzebne.
Około 100 od nas. Od nas były wybrane przez pracowników socjalnych. Z tego co widać, dzieci świetnie się bawią, dopisała frekwencja. No i my jesteśmy przede wszystkim zadowolone.
Kolejnym miejscem, gdzie mieszkańcy mogli spotkać świętego Mikołaja, była doskonale wszystkim znana Faktoria. Już po raz drugi na jej terenie został zorganizowany jarmark świąteczny.
W tym roku cieszymy się podwójną ilością wystawców. Mamy dużo więcej atrakcji związanych dla dzieci, głównie dla dzieci przede wszystkim. Oczywiście przybył do nas Święty Mikołaj z samej Laponii, z samej dalekiej północy przybył. Dzieci siadają na kolanach, czytają wierszyki, odbywają się różnego rodzaju gry i zabawy dla całych rodzin.
Główną atrakcją były oczywiście warsztaty rękodzielnicze dla dzieciaków. Poza naszymi wystawcami, tak, którzy też prezentują rękodzieło, dzieciaki mogły się same zmierzyć z wykonaniem bombek. No i dzieło widać za nami na naszej faktoryjnej choince.
Takie wydarzenia są zawsze miłym wprowadzeniem do świątecznego klimatu, a ten wraz ze zbliżającymi się świętami udziela się coraz bardziej. Polecamy również zobaczyć Dziadek do orzechów w Centrum Kultury i Sportu, a także Mikołajki przed Urzędem Miasta w Pruszczu Gdańskim. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocnatv i nie zapomnij subskrybować kanału.